Warsztaty ratownicze Rescue Brzostek są dla mnie kolejną okazją do tego, żeby wymieniać się doświadczeniem z innymi strażakami. Jest to wspaniała inicjatywa, która służy do tego, żeby strażacy rozwijali się i doskonalili w obszarze ratownictwa technicznego.
Dla nas Brzostek to przede wszystkim ludzie, pasjonaci, którzy kochają sprzęt, kochają to, co robią, pracują ze sprzętem najlepszych producentów.
Ludzie chcą się szkolić, jest konieczność szkolenia, bo czasy się zmieniają, ciągle gdzieś tam musimy te swoje umiejętności podnosić i te techniki są potrzebne później w realnych działaniach.
I think it's a great opportunity for all the firefighters in Poland, but also for us as a supplier. It's a great opportunity to see different applications and how they are applied in different scenarios. The organizers did a very great job in putting unusual scenarios together and show some very useful use cases where you can use our rescue tools, but also all types of equipment.
Udostępniamy pełną gamę sprzętu elektrohydraulicznego marki Lucas i tutaj mówimy w szczególności o serii E3, sprzętu, który jest w tej chwili najnowocześniejszym rozwiązaniem w zakresie ratownictwa technicznego istniejącego na rynku polskim. Druga rzecz to specjalny zestaw poduszek podnoszących do dużych gabarytów, czyli do autobusów, do samochodów ciężarowych i innego, drobniejszego sprzętu, który służy zabezpieczeniu ratowników podczas akcji ratowniczej.
So we as Lucas, we are of course very proud to see so many Lucas tools here on the training ground and so many happy faces working with our products.
Obserwujemy znaczną poprawę świadomości ratowników na temat tego, jak należy pracować, jakie techniki są dla nich dostępne i o tym, jak spełniać wszystkie wymogi bezpieczeństwa. To również napędza nas, ale stawia nam wyzwanie, abyśmy warsztaty podnosili na coraz wyższy poziom.
Te inicjatywy wspieramy przede wszystkim dlatego, że chcemy, żeby nasz sprzęt ratował ludzkie życie i żeby był dostępny dla wszystkich strażaków.